Witam Was na kolejnym teście i mam nadzieję, że coś widzicie, ponieważ szczerze mówiąc ja nie widzę nic. Jedynym źródłem światła w tym pomieszczeniu jest ekran smartfona. Jest to telefon firmy Ulefone, model Armor 11T 5G. Natomiast w ręku trzymam kamerę noktowizyjną Ulefone Night Vision Camera. I właśnie ten sprzęt będziemy dzisiaj testować, tak więc zapraszam.
Zanim przejdziemy dalej, chciałbym przedstawić Wam patent, dzięki któremu będziecie mogli zaoszczędzić trochę pieniędzy. Alerabat.com to wtyczka, która automatycznie wyszukuje kody rabatowe w największych sklepach online, zarówno w tych oferujących kosmetyki, ubrania, jedzenie czy sprzęt RTV. Obecnie w bazie Alerabatu znajduje się ponad 16 tysięcy kodów rabatowych i z każdą godziną liczba ta rośnie. Jak to działa? Wystarczy pobrać wtyczkę Alerabat z linku podanego w opisie filmu i zainstalować wtyczkę na jednej z przeglądarek Chrome, Opera lub Safari. Teraz zyskujecie dostęp do kodów rabatowych. Powiedzmy, że szukam nowych butów. Ostatnio widziałem fajny model Reeboków. Na stronie reebok.pl ich cena wynosi 649 zł. Dodajmy je do koszyka i zobaczymy, co na to wtyczka. Jak widać, Alerabat poinformował mnie, że są dostępne 3 kody rabatowe. Teraz je szybko przetestujemy. I bingo! Dzięki Alerabat na zakupie butów zaoszczędzę 194 zł 70 groszy. Zbliżają się święta i żona szepnęła mi do ucha, o jakich perfumach marzy, ale na Sephora.pl kosztują 409 zł. Co na to Alerabat? Jak widać, dzięki kodowi na zakupie zaoszczędzę ponad 60 zł. Jednak kody rabatowe to nie wszystko. Wtyczka Alerabat posiada także opcję monitorowania cen produktów. Dzięki tej opcji nigdy nie przegapicie przeceny na poszukiwany produkt. Wystarczy ustawić interesujący nas rabat i czas, przez który wtyczka ma go monitorować. Następnie podać maila, zaakceptować regulamin i kliknąć monitoruj cenę produktu. Pozostaje jedynie czekać na powiadomienie o promocji. Dodatkowo klikając na produkt zobaczymy, jak zmieniała się jego cena na przestrzeni ostatnich dni. Jeszcze bardziej rozbudowana jest aplikacja mobilna Alerabat, gdyż dzięki niej dowiecie się także o aktualnych promocjach nie wymagających kodów rabatowych. Jak widzicie, Alerabat to prosty sposób na oszczędzanie, a link do niego znajdziecie w opisie filmu.
Być może część z Was nigdy nie słyszała o marce Ulefone, ale nie jest to nowa marka. Powstała 7 lat temu i od kilku lat ich produkty są dostępne na polskim rynku w takich sklepach jak Media Expert, RTV Euro AGD bądź Komputronik. Ulefone wyspecjalizował się w produkcji telefonów typu rugged, czyli telefonów ze wzmocnioną obudową. Telefony te można zabrać na budowę, tygodniowy wypad do lasu bądź apokalipsę zombie. A model Armor 11T 5G należy właśnie do tej grupy telefonów. Ale zanim przejdziemy do jego dokładnego omówienia, sprawdźmy, co znajdziemy w opakowaniu. Oprócz telefonu w opakowaniu znajdziemy dodatkowe zabezpieczenie ekranu, karty gwarancyjne, instrukcje, 18W ładowarkę, kabel USB-C, adapter jack 3,5 mm oraz klucz do tacki na karty SIM. Przejdźmy teraz do tego, co najważniejsze, czyli pancerności tego telefonu. Telefon spełnia normy IP68, 69 oraz MIL STD 810G. Ten ostatni to standard militarny, który oznacza, że urządzenie zostało sprawdzone pod kątem wytrzymałości w różnych warunkach. Niskiej, jak i wysokiej temperatury, podwyższonej wilgoci, opromieniowania słonecznego, odporności na piasek, kurz, zanurzenia na głębokość 1,5 metra, wibracji czy uderzeń. I taka odporność niesie z sobą pewne kompromisy. Telefon do najmniejszych nie należy i mając ekran o przekątnej 6,1 cala, dorównuje wielkością telefonom, które mają 6,5 cala. Natomiast jego grubość wynosząca ponad 14 mm, no, może niektórych zszokować. Dodatkowo ramki wokół ekranu są na tyle duże, można by urządzić na nich pas startowy. W dodatku telefon waży, uwaga, prawie 300 gramów. No i teraz należy zadać sobie pytanie, co właściwie otrzymujemy w zamian. Tak krótko mówiąc? Właśnie tyle. Ale do tematu pancerności wrócimy za chwilę. Skupmy się przez chwilę na wyglądzie telefonu. No, z pewnością miss nastolatek to to nie jest. Niemniej ta mieszanina gumy, stalowych ramek łączonych śrubami Torx oraz metalowych przycisków może się podobać. Ciekawym akcentem jest ten pomarańczowy przycisk, któremu możemy przypisać trzy różne funkcje. Natomiast z drugiej strony umieszczono przyciski głośności, zasilania oraz czytnik linii papilarnych. Jak widać, działa on całkiem sprawnie. Natomiast na froncie urządzenia oprócz głośnika znajdziemy wcięcie w kształcie kropli wody na aparat, a także diodę powiadomień. Natomiast na dole znalazło się miejsce na mikrofon, taskę kart SIM oraz port zasilania. Co ciekawe, do wyjęcia kart SIM nie potrzebujemy żadnych narzędzi. Natomiast na tylnej obudowie znalazła się wyspa aparatów, całe szczęście nie wystaje ona za bardzo poza obudowę. Poza tym znalazł się czujnik barometryczny oraz głośnik. Może posłuchajmy teraz, jak ten głośnik brzmi.
Yeah.
Dźwięk jest trochę przytłumiony, może podniosę go do góry. Jak słyszycie, nie jest to może najczystszy... Jak słyszycie, być może nie jest to najczystszy dźwięk, jaki można usłyszeć w smartfonie, ale na pewno jest to jeden z najgłośniejszych głośników, jaki miałem okazję słyszeć. Nie znalazł się on standardowo na spodzie urządzenia, ponieważ zwyczajnie by się po prostu tutaj nie zmieścił. Co prawda producent próbował rozwiązać problem przytłumiania głośnika tymi małymi wypukleniami na krawędziach obudowy, no ale tak naprawdę niewiele to daje. Mimo wszystko głośnik jest, pomimo tego, że nie najlepszy, to najgłośniejszy. Jeżeli chodzi o serce urządzenia, to jest to procesor MediaTek Dimensity 800, który wspiera sieć 5G.
Być może nie jest to demon prędkości, jednakże procesor ten w połączeniu z 8 GB RAMu w teście AnTuTu Benchmark uzyskuje ponad 350 tysięcy punktów. Takie gry jak Raid Shadow Legends czy PUBG na maksymalnych ustawieniach działają bez problemu. Jak mówiłem wcześniej, telefon obsługuje sieć 5G, co przekłada się na imponujące prędkości ściągania, jak i wysyłania danych. Telefon posiada 256 GB wbudowanej pamięci i przez miesiąc robienia zdjęć, filmów udało mi się tą pamięć zapełnić tylko w 18%. Przejdźmy teraz do aparatów. Frontowy moduł o rozdzielczości 16 megapikseli w stanie nagrywać filmy w jakości Full HD w 30 klatkach. Tylny główny moduł o rozdzielczości 48 megapikseli jest już w stanie nakręcić filmy 4K w 30 klatkach. Dostępna jest także elektroniczna stabilizacja obrazu, tryb nocny, tryb upiększający oraz wspomaganie AI. Kolejny moduł o rozdzielczości 5 megapikseli wykonuje zdjęcia razem z aparatem FLIR. Oprócz tego mamy do dyspozycji dwa moduły o rozdzielczości 2 megapikseli, jeden makro oraz drugi wspomagający. I powiedzmy sobie szczerze, aparaty te nie są wybitne pod żadnym względem. To raczej jest średnia półka. Jednak tym, co wyróżnia Ulefone Armor 11T 5G od pozostałych telefonów, jest ostatni moduł. Jak mogliście zauważyć, w nazwie telefonu występuje litera T i nie jest to przypadek. Oznacza to oczywiście, że aparat jest wyposażony w kamerę termowizyjną. Za moduł ten odpowiada firma Teledyne FLIR, czyli czołowy producent kamer termowizyjnych. A jak prezentuje się ta kamera? Zobaczcie sami. Muszę przyznać, że świat w termowizji potrafi być ciekawy. Dla przykładu spójrzcie na zdjęcia oka Moskwy wykonane z samego rana. Widać wyraźnie, że metalowe części zwrócone na wschód zdążyły już się trochę nagrzać, a części będące w cieniu są zimniejsze. Podobnie sytuacja wygląda z pomnikiem anioła w Czarnobylu. Wykonano go z prętów stalowych i jak widać gęstsze skupiska prętów potrafią lepiej trzymać ciepło niż pojedyncze sztuki, które schładza wiatr. A będąc w Czarnobylu razem z Rafałem z Go Urbex mieliśmy niezły ubaw, patrząc na jakość wykonania instalacji elektrycznej w naszym hotelu. I takich zdjęć i filmów zrobiłem sporo, jednak był jeden przypadek, gdzie ta kamera naprawdę się przydała. Mój kolega miał problemy z ogrzewaniem podłogowym i dzięki tej kamerze termowizyjnej z łatwością zlokalizowaliśmy miejsce, w którym występuje zator. Poza tym telefon wyposażono w 10-watowe ładowanie bezprzewodowe i jest to rzecz, z której korzystam codziennie, ponieważ idąc w nocy do sypialni, do łóżka, nie muszę po ciemku szukać kabla, a później <laughs> wejścia na port USB-C, tylko po prostu kładę telefon na stacji ładującej i on się ładuje. Ładowanie w ten sposób trwa około 4 do 5 godzin, natomiast jeśli chcemy ładować go w sposób tradycyjny dołączoną do zestawu ładowarką, to trwa to nieco ponad 2 godziny. Skoro jesteśmy przy ładowaniu, przejdźmy do akumulatora. Ma on pojemność 5200 mAh i nigdy nie udało mi się wyczerpać go do końca. Zazwyczaj pod koniec dnia zostawało mi około 20-30% energii. Wróćmy do kwestii pancerności tego telefonu. W tej chwili mógłbym wkleić tutaj materiał promocyjny producenta i muszę przyznać, że wygląda on imponująco. Jednakże ja wolę sprawdzić rzeczy, które otrzymuję do testów, aby móc się na ich temat wypowiedzieć. No i nie inaczej było z tym telefonem. Telefon otrzymałem do testów miesiąc temu i stał się on moim codziennym narzędziem pracy.
I muszę przyznać szczerze, że przez ten miesiąc go nie oszczędzałem. Telefon ten zabrałem na basen, gdzie niejednokrotnie lądował na głębokości większej niż 1,5 metra, a także towarzyszył mi w trakcie wycieczki do strefy wykluczenia. I tam miała miejsce taka sytuacja. Telefon zawsze trzymam w przedniej kieszeni spodni i w trakcie wchodzenia do jednego z budynków przez okno przypadkowo całym ciężarem ciała oparłem telefon o parapet. I szczerze mówiąc, myślałem, że już po nim, ale kiedy wyciągnąłem go z kieszeni, ten spojrzał na mnie, zaśmiał się i powiedział:
Shit, Negro, that's all you had to say.
no dobra, nic nie mówił, ale gdyby to był zwykły telefon, to w najlepszym wypadku skończyłoby się na rozlanym ekranie. Zostawmy na chwilę telefon i przyjrzyjmy się drugiemu produktowi firmy Ulefone, który bardzo mnie zaciekawił. Jest to kamera noktowizyjna. Kamerę tą podpinamy do telefonu za pomocą portu USB-C i kamerą tą możemy sterować za pomocą aplikacji bądź pilota znajdującego się na kablu. Co ciekawe, ten klips z tyłu może być przekręcany w dowolnym kierunku co 45 stopni. A jak wyglądają ujęcia z takiej kamery? Całkiem dobrze i szczerze mówiąc jestem z efektów zadowolony na tyle, że ujęcia z tej kamery zobaczycie jeszcze nie raz. No dobra, żeby nie było, że jest idealnie. Dwie rzeczy w tym telefonie chętnie bym zmienił. Pierwszą rzeczą, której niestety już nie da rady zmienić, jest ekran. Obsługuje on tylko rozdzielczość HD+. Co prawda nie jest to jakieś specjalnie rażące, jednak rozdzielczość Full HD+ w tym przedziale cenowym to standard od kilku lat. Drugą rzeczą, którą bym zmienił w tym telefonie i którą całe szczęście da rady zmienić, jest oprogramowanie. Telefon jest oparty na Androidzie 11 i to jest ok, ale ostatnia aktualizacja systemowa miała miejsce w sierpniu, a aktualizacja zabezpieczeń Androida aż w maju. Mam jednak nadzieję, że producent wypuści jeszcze jakieś aktualizacje, gdyż ten telefon miał premierę w tym roku. Jak podsumować Ulefone Armor 11T 5G? Na pewno nie jest to telefon dla wszystkich. Dla niektórych będzie za duży, za ciężki, bądź po prostu niemodny. Istnieje jednak grupa ludzi, która potrzebuje telefonu wytrzymałego. Telefonu, który nie zawiedzie ich, kiedy spadnie na betonową posadzkę bądź wpadnie do kałuży. A takim telefonem jest właśnie Ulefone Armor 11T 5G. Dodatkową zaletą telefonu jest kamera termowizyjna, która jest nie tylko zabawką, ale narzędziem pracy, który może przydać się w najmniej oczekiwanym momencie. Przez ostatni miesiąc użytkowania telefon ten udowodnił, że jest solidnym, niezawodnym narzędziem pracy, na które zawsze można liczyć. Jestem pewien, że on, jak i kamera noktowizyjna będą towarzyszyć mi w moich następnych wyprawach. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.